Siemaneczko widzowie, właśnie dołączyłem prosto na nową rundę. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Tower of Hell w Robloxie. A my już lecimy, bo idealnie się rozpoczęła nowa rundeczka. O, nie, ja tego nie odcierpię. Kurde, już przez ludzi nie widzę nic. Lightboardy muszę wyłączyć, co tu się dzieje. Aha, takim. Tak, no nie, to jest trudne, muszę powiedzieć. Nie stać mnie na klepsydrę. Nikogo tutaj na serwie nie stać na ochronę albo stać, ale jest leniem i nie chce kliknąć. Nie szkoda mu i nie chce kliknąć. Za 500 coinów. Niestety. Ej, co mnie tutaj zabiło? Proszę kolejny raz o zwolnione tempo i udowodnienie mi, że mnie tutaj zabiło. Niestety. Ej! Tylko ja mam takie, że jak budzisz się rano, to już wiesz, że nie przejdziesz tej wieży głupiej. To jest wszystko jeszcze w równym tempie. Do najgorszego. Ej, to jest strasznie daleko. Zaczyna mnie to denerwować. Bo nikt nie jest w stanie kupić. Jest! Ochrona! Ochrona! Ja nie zauważyłem chyba. Ile ta ochrona tutaj jest? Napiszcie w komentarzu. Ile? Jesteś? No to to jest... A ludzie to robią. A ludzie jest... To mi się podoba. Ludzie. A widzicie? Pozdro dla tych, co coś nie... O. Aha, dobra, łatwo. Że ja się was boję, lasereczki. Mam ochronę laserek. Ej, to... Jeszcze ktoś time'a kupił, let's go! O tak, co tu się... Ej, bo to są cały czas lasery. Ktoś się popatrzył do góry na te lasery. Ej, jest szansa. Jest szansa, bardzo duża szansa jest, że ja to przejdę dziś. Ludzie, widzowie, na live, nie na live, na odcineczku. Let's go, lecimy.
Ej, dobra, let's go. Ej, let's go! Będzie 44. No leć tam, leć, jedź, jedź. No nie! Jesteś już! Się rage dał. Nie, to było kiedyś na pierwszym. Ja strasznie na tym się bałem, bo... Dobrze, witam was. Uznałem, że na chwilę wstrzymam głos. W ogóle patrzcie, nie ma moim tutaj minki. Nie wiem, czemu nigdy mi się nie chce załadować. Wszystkich się ładuje, a moja nie. Bo zmieniłem. Ogólnie napiszcie w komentarzu, czy chcecie grupę, ale jakieś kreciki, nie wiem, coś takiego, czy tam Armia Krecika na Discordzie. Chcecie taką grupę, ale Armia właśnie Krecika? Jesteś! Rage. Rage powoli leci ode mnie. Ode mnie już idzie Rage, szczerze. Idzie mam teraz tam? Nie wiem, ja tam nie będę ryzykował. Bo już raz tak... Musiałam się wyżyć, przepraszam. Nie wytrzymałem. O nie, zaraz będzie czas razy dwa, a ja jestem na samym dole. No nie, no ludzie, to za rage. Rage poza kamerami. Muszę kiedyś siebie <laughs> nagrać. Tak, włączę przypadkowo i sobie przypomnę. W trakcie odcinka, w trakcie tego jakiegoś grania sobie, jakiego rage'a łapię. Oglądnę sobie i wrzucę to na YouTube'a. Wtedy będzie fajnie. Śmiesznie, znaczy się przepraszam.
Ale już byłem bardzo wysoko, już byłem... Tu już był... Może troszeczkę szybciej by to ta platforma wjeżdżała, bo ja mam 4 minuty. Ludzie są co prawda mili i nie wchodzą tam, a bym tam szedł na ich. Nie no, żartuję. Ten różowy jest strasznie duży, widzę. Będzie trudne, ale ja już byłem prawie na końcu żółtego. Do 3 razy sztuka. Ten żółty. Jesteś! Ja... Czemu zawsze nie jestem w stanie na to wskoczyć za pierwszą próbą? No nie! Jest! Let's go! Nie spadłem na sam dół! 180 sekund. Da się pewne. No. Jest! Let's go! Dojechało tu! Let's go! Ej, co? Gdzie jest drugie? Ej, <laughs> zbugowałem to trochę chyba. A, nie rzucę się tam. 180 sekund na 3 stage. Nie jest łatwo. Nie jest łatwo, przyznam, nie jest łatwo. Patrz, ile mam coinów. 101, fajnie. Wracaj tu, no leć. Kurde, 20 sekund ja zmarnuję na tym. 20 sekund to może ja bym to przeszedł. Dobra, miejmy pełną nadzieję. Nie przejdziesz tego. Nie, inaczej. Stara, dobra taktyka. Jeżeli to przejdę, to wpłacam na pieski. Zawsze mam z tym problem. No nie no. Jak przejdę, to wpłacam na pieski. Przypominam wam, widzowie. Ej, ja w minutę się tutaj już znalazłam. Gdzie byłam minutę temu? Tutaj czeka. O, w tym nie. Tam nie, trochę tam w tyle. Nie no, w 120 sekund wątpię. Też, no.
Poświęcenie level miliard. Kurde no! Czemu tam się nie da wskoczyć? Przecież dalej... Czemu? Już dalej się nie da, przecież spadam tu już. No ale no dalej się nie da, no spadam, jesteś no. Kurde, jeszcze czas razy dwa, o nie, koniec. Dobra, w 5 sekund tego nie przejdę. Patrzcie, gdzie ja już... To było tu? No nie no, ja byłem na ostatnim. Się nie skapiłem. Dobra, ostatnia runda. Jak to przejdę, to od razu kończę odcinek, bo ja już... Ale wiecie, ja tego nigdy chyba w życiu nie przejdę. Kurde no, jakby ktoś kupił jumpa, byłbym bardzo miły. To jest za dużo kidów, które udają pro playerów, a nimi nie są. Uuu. Co? No ale... Ej, no widzicie, jak ta gra oszukuje? Widzicie tam? I jedna babka tu przeszła i to jest właśnie magia. Że... Może myślałam, że mnie... Ej, tak dalej to mnie serwa zacznie wywalać, no. Ja pierdziu. Czy ja w coś klikam oprócz spacji i nawet nie mówią o funkcji klawiszy stałych. To jest najgłupsza funkcja na moim kompie. No! Skacze, a to mi nie daje skakać. To jest właśnie mój jump. O, teraz skoczy. Idziemy drugą drogą. Do 3 razy sztuka mawiali. Tylko że tego tamta babka się już... Cofka babka. A go lasery. Uuu, ale no nie, no tutaj się po ludzku no się nie da. No, jak tam?
Nie wiem, choć się domyślam.
Wytłumaczcie mi to, jak ta babka to przeszła. Naprawdę proszę kogoś w komentarzach.
O to, żeby wytłumaczyć to, jak to przejść. Ktoś mi powie? Naprawdę. Albo montażysta, jeżeli już się skapnie, wtedy wam w komentarzach od razu na premierce wam to napiszę, że już to... Aha. Rozumiem. Tam jakby trzeba wskoczyć, no ale nie da się tam. Nie da się tam, bo to cię... No. No, ja nawet nie mogę wyskoczyć, no. Ja nawet tam wyskoczyć nie mogę. To bezsensowny level, bo nikt nie jest go w stanie przejść. To widzowie, czas po prostu, nie wiem, czy jest sens nagrywać dalej ten odcinek. Skończę, bo to już naprawdę... No co? No czekaj, niech ta babka pokaże. No i kolejna osoba. Czekaj, kurde, chyba wiem, jak to zrobić. Ale będzie trudno, będzie trudno. 4 minuty raczej nikt tego nie przejdzie. Nawet tamta babeczka już tego. A co jeżeli? No nie da się tam, ale nie ma czasu, żeby to złapać, taka prawda. Ludzie tam wchodzą. Właśnie dla ludzie mówią, właśnie Tower of Hell zawsze mówi, że te wszystkie stage są do przejścia. To jeżeli ten film trafi do twórców Tower of Hell, ej nie, mi już ręce opadają. Nie, widzowie, tego się po prostu nie da przejść. Jakby to wam powiedzieć, no dzięki za oglądanko. Do następnego. Widzimy się nie wiem kiedy. Więc do następnego. Cześć widzowie.